Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, bardzo dawno nie mówiłem na temat alkoholizmu i jestem szalenie stremowany z tego powodu, ale wielokrotnie w ostatnich latach mówiłem nie na temat alkoholizmu, tylko na temat demokracji, komunizmu, postkomunizmu, praw człowieka, wolności. Przyszedłem do Państwa dzisiaj w imieniu Fundacji Stefana Batorego i Komisji Edukacji w dziedzinie alkoholizmu i ta fundacja bardziej zajmuje się tamtymi problemami niż alkoholizmem, ale ja chcę Państwu dzisiaj powiedzieć, że jedno i drugie to jest to samo. I że w gruncie rzeczy, jak mamy takie motto komisji, że kraje Europy Wschodniej nigdy nie wyzwolą się z komunizmu i nie uzyskają prawdziwej wolności, dopóki nie wyzwolą się uzależnień i nie uzyskają wolności od uzależnień. I chcę powiedzieć na samym początku tylko jedną rzecz, że to nie jest, to brzmi trochę jak żart albo jak górnolotne słowa, ale tak naprawdę w obu przypadkach chodzi dokładnie o to samo. Mianowicie chodzi o to, czy ludzie, którzy są uzależnieni od pewnego systemu politycznego albo uzależnieni od pewnych substancji chemicznych, będą potrafili przestać obwiniać innych o swój los, mówić, że ich niedolą są winni jacyś oni i będą potrafili wziąć we własne ręce odpowiedzialność za swoje życie, za swój los, za swoje zdrowie, za siebie. I będę chciał w ciągu najbliższych 20-30 minut powiedzieć Państwu, dlaczego to jest podobne i że w gruncie rzeczy chodzi o ten sam problem i jest to nie tylko problem alkoholika, nie tylko problem narkomana, nie tylko problem Polaka, tak naprawdę jest to problem każdego człowieka. To problem każdego człowieka, który żyje na świecie. W jakimś stopniu każdy z nas jest odpowiedzialny za swoje życie i za siebie. Otóż w przypadku alkoholizmu i innych uzależnień w grę wchodzi pewna choroba, która utrudnia normalny proces dojrzewania. Normalny proces dojrzewania ludzkiego to jest właśnie uniezależnianie się od rodziców, od matki, od ojca, od różnych opiekuńczych struktur i branie w swoje ręce odpowiedzialności za własne życie. Otóż pewna część ludzi, mniej więcej 10% naszej cywilizacji, jest chora na takie choroby, które utrudniają, a czasami uniemożliwiają ten proces i powodują coś odwrotnego. Ja rozumiem, że przemawiam do bardzo złożonej i zróżnicowanej grupy, bo w końcu jesteśmy w ośrodku wczasowym pod Warszawą. Widzę tutaj księdza, widzę lekarza. Czy jest między nami jakiś nauczyciel?
Który z zawodu jest nauczycielem. Jest nawet kilku. Pielęgniarka, ktoś, kto zajmuje się chorymi, nie będąc lekarzem. Nie ma. Czy jest może ktoś, kto pracuje albo pracował w sądach, policji, prokuraturze? Jest. Proszę Państwa, ja będę chciał powiedzieć w związku z tym coś bardzo ogólnego. Potem możecie mi zadać parę pytań i będzie można sprowadzić to bardziej do wymiarów takich prostszych, do wymiarów bardziej zbliżonych do zainteresowań każdego z Was. Możemy to zrobić w czasie pytań, możemy to zrobić później też indywidualnie. Ja chcę Państwu powiedzieć dzisiaj właściwie trzy rzeczy. Po pierwsze powiedzieć, kim jest alkoholik i co to jest alkoholizm. I tu chcę powiedzieć, że jest to choroba nieuleczalna, ale nie beznadziejna. I że jest to choroba, która w gruncie rzeczy polega na tym, że człowiek traci kontrolę nad alkoholem, a jednocześnie nie wie o tym, że jego głównym problemem jest utrata kontroli nad alkoholem. Po drugie chcę Państwu powiedzieć, że jak wspomniałem, jest to choroba nieuleczalna, ale nie beznadziejna, że z alkoholizmu można wyzdrowieć, chociaż nie można się wyleczyć i warunkiem wyzdrowienia jest właśnie wzięcie w swoje ręce odpowiedzialności za własne życie i za własny rozwój. I po trzecie, że każdy z nas może człowiekowi, który jest dotknięty alkoholizmem albo czyj bliski jest dotknięty alkoholizmem, dopomóc. I że znowu sposób tego dopomożenia jest bardzo łatwy. Łatwy i prosty. Alkoholikowi należy pomóc wyjść z tej ułudy, ze świata iluzji, w których żyje i pomóc mu zobaczyć, że jego problemem jest alkohol, a nie żona, partia, policja albo ktoś jeszcze. To znaczy, w jaki sposób alkoholik może to zrobić, o czym powiem za chwilę. Wyjść ze swoich iluzji tylko wtedy, kiedy nie dowie się tam teoretycznie czegoś na temat alkoholizmu, ale kiedy będzie ponosił konsekwencje swojego picia, swoich czynów i tego wszystkiego, co z życiem się wiąże. Jest to dosyć proste. Oczywiście w życiu jest dużo bardziej skomplikowane ze względu na to, że tak samo jak alkoholik żyje w świecie iluzji i złudzeń, tak samo ludzie wokół niego żyją w podobnym świecie. I bardzo trudno jest wyłamać się chociaż na chwilę z takiej chorej logiki alkoholizmu, o której za chwilę szerzej powiem, ale w momencie, kiedy to następuje, cała sprawa jest dosyć prosta i łatwa. Zwłaszcza pomoc motywacyjna, pomoc alkoholikowi, żeby coś zrobił ze swoją chorobą. Proszę Państwa, to są te trzy rzeczy, które chciałbym dzisiaj powiedzieć i może zacznę od tego pierwszego pytania, co to jest alkoholizm i trochę od innej strony, kim jest alkoholizm. Czy jest na sali ktoś z Państwa, kto nigdy w życiu nie widział albo nie zetknął się z alkoholizmem?
Jest. Czy jest ktoś z Państwa, ale tylko jedna osoba, a reszta z Państwa widziała albo zetknęła się z alkoholikiem? Proszę Państwa, jak byście określili, kim jest alkoholik? Czym alkoholik się cechuje? Czym się charakteryzuje alkoholik? Co najbardziej rzuca się w oczy?
Pije codziennie.
Pije co dzień, tak?
Jest obszarpany.
Jest obszarpany, co jeszcze?
Leży mężczyzna.
Co, zaraz, zaraz, bo śmierdzi od niego.
Śmierdzi od niego. Nie pracuje.
Jest to mężczyzna. Nie pracuje, co jeszcze?
Nie ma rodziny.
Pije wynalazki.
Nie ma rodziny, pije wynalazki.
Żonę bije.
Proszę Państwa, a czy z tego rozumiem, że nie może być alkoholikiem ktoś, kto jest dosyć elegancko ubrany, nie pije wynalazków, nie bije żony, nie pije nawet codziennie i ma pracę, a może nawet stanowisko.
Nie, może być artystą. Artyści dużo piją.
Artyści dużo piją, ale czy są alkoholikami?
Nie no, to taki styl.
Styl, ale jak staje się artysta alkoholikiem, to musi potem stać się obszarpany, bić żonę i te wszystkie...
A jak Himilsbach?
Tak jak Himilsbach. Proszę Państwa, myślicie, kto powiedział o Himilsbachu? Myśli Pan, że Himilsbach był alkoholikiem? Jak Pan by udowodnił, że Himilsbach był alkoholikiem?
Ja się... Bo on mówił o tym sam.
On miał taki głos specjalny.
Czyli ma jeszcze specjalny głos. Proszę Państwa, te wszystkie cechy, które żeście podali, oczywiście może się zdarzyć alkoholik, który ma te wszystkie cechy. 1 na milion. Może się zdarzyć alkoholik i sporo, który ma jedną bądź kilka z tych cech, ale zapewniam Państwa, i to zapewniam na 100%, że może się zdarzyć alkoholik, który nie ma żadnej z tych cech. Proszę Państwa, jest bardzo dużo alkoholików i jeszcze więcej alkoholiczek, którzy nie wpadają w kolizję z prawem, są względnie zadbani, to znaczy nie są obszarpani i niekoniecznie od nich stale śmierdzi, nie biją żon albo mężów i są chorzy na alkoholizm. Proszę Państwa, te wszystkie cechy, które żeście podali, zdecydowana większość tych cech to są cechy socjalne, to są cechy pewnej deterioracji czy utraty zdolności socjalnych. Ci ludzie tak tym się charakteryzujący to są ludzie, którzy zatracają zdolność funkcjonowania w społeczeństwie. I rzeczywiście bardzo wielu alkoholików zatraca te cechy. Tylko wiecie to Państwo, to się dzieje gdzieś pod koniec całego procesu choroby alkoholowej. Rzeczywiście, pod koniec alkoholizmu i procesu choroby alkoholowej ludzie śmierdzą, nie ubierają się, nie idą, nie chodzą do pracy i ulegają pewnej degeneracji. Tylko że ci ludzie stanowią od 3 do 5% wszystkich alkoholików. Nie dlatego tylko, że 93 do 5% nigdy nie spada do tego poziomu. Między innymi dlatego, że jest niesamowicie duża liczba tych ludzi, którzy nie są jeszcze w deterioracji socjalnej, nigdy nie dożywa do tej deterioracji socjalnej. Alkoholizm jest to choroba postępująca, progresywna i w 100% śmiertelna, z wyjątkiem ludzi, którzy przestają pić i zdrowieją. Przy czym najczęstszym rodzajem śmierci alkoholika, który następuje między 40 a 50, 55 rokiem życia, wcale nie jest marskość wątroby. Wcale nie są nerki. Pijacy umierają na marskość wątroby albo na nerki. Najczęstszym rodzajem śmierci alkoholika jest niezdiagnozowany w ogóle jako alkoholizm zawał serca, wylew krwi do mózgu, a jeszcze częściej wypadek. Proszę Państwa, spośród tych artystów, o których Pani powiedziała, moich własnych kolegów, dziesiątki poginęły w wypadkach, trzech udusiło się, bo z papierosem zasnęli w łóżku i kołdra im się zapaliła i się udusili. Kilkanaście osób utonęło albo w inny sposób zginęło też w innego rodzaju wypadkach niż samochodowe. I oczywiście mieli piękne nekrologii. Jeden skoczył pod pociąg wpadł, bardzo znany kolega. I proszę Państwa, to wszystko była śmierć na alkohol. To nie była śmierć na pociąg. To nie była śmierć na wypadek. To nie była śmierć na koc czy na zaczadzenie. To była śmierć na alkoholizm, ponieważ alkoholizm zabiera ludzi wcześniej, zanim spadną do tego rynsztoka czy na dno. Jest to choroba, która ma pewne bardzo proste cechy i pewien przebieg. I może chwilę powiem na temat tej choroby. Ona ma cztery wymiary najogólniej. Fizyczna, psychiczna, umysłowa i duchowa. Bardzo krótko o tym powiem. Fizyczna polega na tym, że organizm alkoholika fizycznie jest nieco inny niż organizm niealkoholika. Nie ma tutaj miejsca na to, żeby się spierać czy od urodzenia, czy od śmierci, czy od pewnego momentu, czy na samym końcu. Są ludzie, którzy twierdzą, że zostali alkoholikami natychmiast, gdy tylko wypili pierwszy kieliszek albo jeszcze wcześniej, a są tacy, którzy pili towarzysko, pili socjalnie przez wiele lat i później przekroczyli pewną granicę. Co to jest za granica? Proszę Państwa, to jest granica kontroli nad alkoholem. Otóż organizm alkoholika, w organizmie tym następują pewne zmiany fizjologiczne i alkoholik inaczej przetwarza alkohol. Alkoholik w inny sposób metabolizuje alkohol i jednocześnie traci nad tym alkoholem kontrolę. O tym za chwilę i o tym innym metabolizowaniu jeszcze dalej pod koniec tego, co mam dzisiaj do powiedzenia.
Jest to również choroba psychiczna. Alkoholik inaczej odczuwa. Alkoholik ma innego rodzaju emocje. One nie są inne jakościowo od emocji niealkoholika. Każdy człowiek przeżywa gniew, złość, strach, irytację, niecierpliwość i inne uczucia. Alkoholik najczęściej przeżywa te wszystkie uczucia dużo gwałtowniej. O ile krzywa uczuć emocjonalnych u człowieka niealkoholika jest mniej więcej taka, to u alkoholika ona jest taka. Alkoholik radość również przeżywa w sposób histeryczny i inny niż niealkoholik i podkreślam, niezależnie od tego, czy ten człowiek w tej chwili pije, czy nie pije. Po prostu działanie alkoholika i funkcjonowanie emocjonalne alkoholika nie ma nic wspólnego z tym, czy alkoholik w danym momencie jest pod wpływem alkoholu, czy nie. Jest ono inne, jest ono bardziej gwałtowne niż niealkoholika.